Dokładnie tak. Hazardziści najbardziej są narażeni na śmierć samobójczą. No widzisz, jaka świetnie. Mhm. Dobra, mhm, dobrze. Dziękuję Ci. Widzisz, no jednak jak to <laughs> dobrze specjalisty posłuchać. Jakoś nie bardzo sobie to mogłam wyobrazić. Okej. Obok problemu alkoholowego, no takiego znanego na pewno, są to sytuacje, które prowadzą do depresji i zapiszę, tak, dziś to będę troszeczkę o tym później mówiła. Masz oczywiście rację. Obok problemu alkoholowego na pewno problemem podobnego kalibru jest narkomania. Jej początek zwykle bywa zaskakujący, kiedy rodzic odkrywa mroczną tajemnicę, moje dziecko pali marihuanę, bierze amfetaminę, dopalacze czy inne środki odurzające, przeżywa zwykle szok, załamanie, zwątpienie, poczucie winy. No i oczywiście sam pyta siebie, w czym ja jako rodzic nawaliłem, gdzie popełniłem błąd. Niemożność dogadania się z własną córką, synem, ciągłe kłamstwa, problemy w szkole. Wszystko to sprawia, że to poczucie bezradności jest coraz bardziej dotkliwe. Na pewno trudno się pozbierać, na pewno trudno mobilizować się do działania. Iza zachęca w tej sytuacji koniecznie do wizyty u specjalisty, a w konsekwencji do podjęcia terapii. Jeżeli wszyscy mieliby szczęście trafiać do takich specjalistów, to myślę, że naprawdę wiele, wiele tych bardzo trudnych życiowych sytuacji udałoby się rozwiązać. Jak to jest w skali całego kraju, trudno powiedzieć, ale no ważne, że są ludzie, którzy rzeczywiście się na tym znają i po prostu tym ludziom oddają serce, życia swojego kawał. Nawet bardzo duży kawał, wiem, jak ona do tego podchodzi. Pacjentom, którzy trafiają do niej równolegle oczywiście z terapią, ze wszystkim tym, co jest konieczne, aplikuje rodiolin i wymienione wcześniej preparaty, w tym te pomagacze, jak mówi o nich, czyli stress management i Strong Bones. Takie rozwiązanie, pisze Iza, wybrały między innymi Ania, Basia, Małgosia i Zofia, które są matkami dzieci uzależnionych od narkotyków. Dzieci dzięki skorzystaniu z pomocy znalazły siły, żeby walczyć o dziecko, o jego zdrowie i życie. Walczyć o dziecko, bo nie da się walczyć z narkotykami. One były, są i niestety już raczej będą. Co gorsza, oczywiście pewnie mogą być silniejsze i pewnie będą silniejsze i jeszcze bardziej w krótszym czasie wyniszczające. Życie pod jednym dachem z człowiekiem, który jest uzależniony, bez względu na to od czego, trwa zwykle latami. Żeby nauczyć się stawiać warunki samemu, trzeba być bardzo, bardzo silnym, a stres ciągły, taki ustawiczny, permanentny, bezsenne noce, ciągła niepewność i lęk na pewno człowieka, tego współuzależnionego, tego, który właśnie pod tym dachem jednym jest zmuszony do mieszkania, osłabiają coraz bardziej i na dobrą sprawę prowadzą do coraz większych problemów. I zapiszę jeszcze coś takiego. Z pomocą rodiolinu znane mi kobiety Irena, Bożena i Renatka, żony alkoholików, podjęły próbę wyjścia z trudnej sytuacji, zaczęły zajmować się sobą i potrzebami dzieci. Nie chcą dłużej cierpieć, zbierają siły do rozstania się z mężem albo składają wnioski o leczenie do specjalnych komisji rozwiązywania problemów alkoholowych, które funkcjonują, warto wiedzieć, w każdym mieście, gminie czy dzielnicy dużej aglomeracji. Rodiolin zaleca jeszcze jednej grupie pacjentów swoich, właśnie żonom hazardzistów. Anita i Jola już korzystają ze wsparcia roślinnego, nie chcą sięgać po farmakologiczne leki uspokajające i nasenne. Zresztą, jak tu spać ze świadomością przegranych przez mężów pieniędzy, najczęściej w grę wchodzą całkiem spore kwoty, bo od kilku do kilkudziesięciu tysięcy naszych polskich złotych i oby tylko złotych, a nie w innych przelicznikach. Jak tu spać, pisze Iza, ze świadomością zaciągniętych na hazard długów, pożyczek, kredytów, automaty kuszą, wciągają gracza i uzależniają od siebie, a rodzina takiego człowieka oczywiście cierpi. Jeśli ktoś nie miał z tym do czynienia, szczególnie z hazardem, bo alkoholizm czy nawet uzależnienie od narkotyków, no to takie nieodosobnione przypadki. My w poprzednim miejscu, tam gdzie mieszkaliśmy, mieliśmy piętro wyżej narkomana przez wiele lat.
Więc można się było tego naoglądać. Z alkoholikami w naszym kraju no, jest tego problemu sporo. Także myślę, że prawie każdy z nas, no jeżeli nie miał do czynienia bezpośrednio, to widział, słyszał o takim człowieku. Natomiast może się wydawać, co może być pociągającego w jakichś tam grach. Jak niektórzy z Was wiedzą, zdarzyło nam się być parę lat temu chyba w największym mieście hazardu, czyli Las Vegas. I cóż takiego tam widzieliśmy? Slajd się jakoś ładuje trochę długo. Mam nadzieję, że się zaraz pojawi. O, jest już. Tak, to jest to szalone miasto. <laughs> Te osoby, które miały okazję słuchać mojej relacji, to słyszały już różne dziwne rzeczy, które na ten temat opowiadałam. Ale dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, gdybyśmy nie widzieli tego na własne oczy w relacjach z tego swego rodzaju, ja wiem, widowiska jednego wielkiego, no trudno byłoby uwierzyć. Czasami zdarzyło mi się opowiadać, jak to specjalnie na wyjście do kasyna, bo tak jakieś obrazy filmowe ekskluzywnych przybytków gdzieś chodziły po głowie. Za niemałe pieniądze sprawiłam sobie sukienkę. Specjalnie na tę okoliczność we Włoszech kupiłam buty śliczne, szpilki oczywiście. Grać nie miałam zamiaru, ale skoro już taki świat drogi przebyliśmy, przelecieliśmy, to pomyślałam, że trzeba by to chociaż zobaczyć, a żeby no, w tym dziwnym świecie przepychu i bogactwa dobrze się czuć, no to wiadomo, trzeba wśród tych ludzi jakoś wyglądać. I powiem Wam, że zdarzyło się tak, że po przyjeździe, my jakoś tak wrócili, w nocy przyjechaliśmy do tego Las Vegas, wprowadzono nas do hotelu właśnie przez kasyno. <laughs> Był środek nocy i kilka godzin podróży, wprawdzie chyba przylecieliśmy tam, znaczy nie chyba, tylko na pewno z Nowego Jorku, to nie było aż tak strasznie daleko, aczkolwiek no i tak kawał. Przez te Stany trzeba było lecieć. No więc już troszeczkę byliśmy sfatygowani i chcieliśmy się położyć, no ale mimo wszystko zafundowano nam właśnie taki widok kasyna w Las Vegas.
W jednej sekundzie wiedziałam, że na pewno tam się nie wybiorę, a już z pewnością nie w mojej nowej sukience i włoskich ślicznych butach. Słuchajcie, w Las Vegas gra każdy. Każdy, nie wiem czy uwierzycie, kto jeszcze chociaż trochę się rusza. Niezręcznie było no nie bardzo, nie można zresztą fotografować chyba w kasynach w ogóle. No tym bardziej jakichś określonych ludzi, no nie do przyjęcia sprawa. Ale to co powiem za chwilę, <laughs> może trudno w to uwierzyć. Jeden z bardziej szokujących obrazków to para na oko po 80 kilka lat. Każde, nie wiem czy to byli mąż i żona. W tej chwili już nie pamiętam, czy to ona była o kulach, a on z balkonikiem, czy odwrotnie. W każdym razie po prostu zamurowało nas, jak widzieliśmy tych ludzi zmierzających do kasyna. Dość, że ledwie drepczący, to ubrani także pożal się Boże. Doczłapali się do stołu, zasiedli i grali, grali, końca nie było widać. My poszliśmy zwiedzać, wróciliśmy ze zwiedzania, po drodze pewnie jakaś zdarzyła się kolacja, może coś jeszcze, a oni tam dalej siedzieli, kiedy przyszliśmy. Tam niestety było tak, po prostu nie można wejść do pokoju swojego w hotelu, nie przechodząc przez kasyno. Tam każda droga w Las Vegas prowadzi przez kasyno. W związku z tym nie ma możliwości ominięcia tego, no i siłą rzeczy człowiek jest narażony na oglądanie przeróżnych sytuacji. Oczywiście pewnie to wszystko po to, żeby też tam usiąść i wydać swoje pieniądze. Nie wiem, czy to była zwykła przyjemność dla tych ludzi, czy uzależnienie, ale mieli jakiś taki obłęd w oczach, więc wskazywało to raczej na to drugie. Warto pamiętać, jakby ktoś się wybierał do kasyna, że w kasynie nie ma okien. I zapiszę, to czytajcie sobie na bieżąco, co ona pisze, bo ja troszeczkę niewygodnie mi się rozpraszać. W kasynie nie ma okien i nigdy nie wiadomo, czy to jest dzień, czy to jest noc. Więc ludzie tracą poczucie czasu i pewnie w tym uzależnieniu w którymś momencie, można by powiedzieć, wariują. W tym hotelu, w którym my mieszkaliśmy, ja wielokrotnie już wielu osobom opowiadałam, co to jest hotel w Las Vegas. To jest coś innego, coś z czym my mamy inne wyobrażenie. Tutaj na tym górnym, a nie, to jest Bellagio, czyli ten hotel, który jest na zdjęciu tym górnym po lewej stronie, to jest taki widok, jaki mieliśmy z okna naszego, a nasz hotel Paryż był po drugiej.
Hotel w Las Vegas to jest co innego niż hotel w Polsce i zupełnie mamy inne wyobrażenie o tym, a tam tak naprawdę w tym hotelu, gdzie jest kilka tysięcy pokoi, tak naprawdę najważniejsze jest kasyno, bo ono przynosi największe pieniądze. I tam w którym my byliśmy, tam, no tak jak mówię, nie ma okien, nie ma drzwi, w ogóle tam niczego nie ma, są tylko stoły do gry. I ci ludzie, którzy obsługują to i mnóstwo dobrego jedzenia, tak swoją drogą najlepiej zjeść można właśnie w kasynie, bo nigdzie indziej się nie da. Ale dlaczego o tym mówię? Na przykład w tym naszym hotelu w kasynie było tak, że niebo było pomalowane na suficie. I taki był taki troszeczkę półmrok. W związku z tym, jak się wchodziło od rano, to było się w półmroku i w środku nocy też było się w półmroku. I kompletnie, my tak obserwowaliśmy tych ludzi grających, oni naprawdę tracą poczucie czasu i nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Więc tak jak Iza pisze, rzeczywiście, no, jak się rozpędzą, to rzeczywiście później to wszystko no, w efekcie może naprawdę prowadzić do depresji, a od tego do śmierci samobójczej niedaleko, czyli rzeczywiście jest to każde uzależnienie no, jest tak naprawdę chorobą prowadzącą do śmierci.